Dobiegł końca finałowy etap ORLEN 79. Rajdu Polski, trzeciej rundy rajdowych Mistrzostw Europy. Nie brakowało emocji. W taki sposób na 14. próbie jazdę zakończyli Andrea Mabellini i Virginia Lenzi, zajmujący do tego momentu ósme miejsce w klasyfikacji generalnej. Piątą pozycję w rajdzie wywalczyli Mikko Heikkilä i Samu Valeri, którzy do końca toczyli walkę o czwarte miejsce z duetem Mads Osberg i Patrick Barf. Ostatecznie to załoga Citroena okazała się szybsza, wygrywając także dodatkowo punktowany Power Stage. Polscy kibice mogą cieszyć się za to z podium Miko Marczyka i Szymona Gospodarczyka. Załoga ORLEN Team zajęła trzecie miejsce w zawodach. Na drugiej pozycji uplasowali się Hayden Paddon i John Kennard. Reprezentanci Nowej Zelandii stracili na mecie 39,6 sekundy do zwycięzców, jednocześnie umacniając się na prowadzeniu w klasyfikacji sezonowej Mistrzostw Europy. W świetnym stylu zwyciężyli Martin Sesks i Renars Francis. Łotysze wygrali dokładnie połowę odcinków specjalnych i wyszli na pozycję wiceliderów sezonu ERC, przy okazji obejmując prowadzenie w Mistrzostwach Polski.
And now, please welcome to the podium Vivek Ponnusamy. Let's now celebrate with the champagne!
Tak prezentuje się klasyfikacja generalna ORLEN 79. Rajdu Polski. A w Motowizji już wkrótce kolejna transmisja. Tym razem przeniesiemy się na Sardynię, gdzie rozegrana zostanie kolejna runda WRC. Za uwagę dziękuję. Gabriel Borowy.